Cześć, jesteśmy przy bankomacie Santandera. Chciałem Wam pokazać y, coś ciekawego. Wypłacimy z tego bankomatu dwadzieścia złotych. Wybieramy język polski. Wprowadzamy PIN. Pozwolicie, że nie będę Wam pokazywał, jaki mam PIN. Ok. Wybieramy wypłatę gotówki, ale inną kwotę i wpisujemy kwotę dwadzieścia złotych. Akceptujemy. Nie potrzebujemy potwierdzenia. Transakcja jest realizowana. Wyjmujemy kartę i odbieramy gotówkę. czterysta złotych, tak jak widzicie. Podejrzewam, że doszło do zamiany kasetek z nominałami. Zgłaszam to za chwilę do banku. Pozwolicie, że nie będę podawał adresu dokładnego tego bankomatu.